Jeśli przeczytałeś tę wiadomość, jesteś najszczęśliwszym człowiekiem. Wpisz Amen, a dobre rzeczy zaczną dziać się w twoim życiu. Dlaczego mówimy, że jesteś najszczęśliwszym człowiekiem? Ponieważ nadeszła dobra nowina o powrocie Pana. Jeśli zechcesz Go szukać, będziesz miał okazję Go powitać. Powitaj Pana, a będziesz mógł uczestniczyć w uczcie baranka. Powitaj Pana, a będziesz miał szansę zostać zachowanym w czasie katastrofy. Powitaj Pana, a będziesz miał szansę wejść do Królestwa Niebieskiego i cieszyć się błogosławieństwem. Czy chcesz wiedzieć, jak powitać Pana? Kliknij niebieski link WhatsApp w moim profilu. Odpowiedz: chcę wiedzieć, a zaproszę Cię do wspólnego studiowania Słowa Bożego, aby znaleźć drogę. Podzielę się z Tobą dwoma fragmentami Słowa Bożego. Bóg mówi: skoro szukamy śladów Boga, musimy szukać Jego intencji, Jego słów, Jego wypowiedzi. A to dlatego, że tam, gdzie wypowiadane są nowe słowa Boga, tam jest Jego głos, a tam, gdzie są Jego ślady, tam też są Jego uczynki. Tam, gdzie są Boże wyrażenia, tam Bóg się pojawia, a tam, gdzie On się pojawia, tam istnieją prawda, droga i życie. Bóg jest prawdą, drogą i życiem. Pojawienie się Boga i Jego Słowo istnieją równolegle do siebie, a Jego usposobienie i ślady Jego stóp są przez cały czas publicznie ukazywane ludzkości. Drodzy bracia i siostry, mam nadzieję, że wszyscy jesteście w stanie dostrzec w tych słowach pojawienie się Boga, zacząć doganiać Jego kroki i wejść w nowy wiek, a wkroczyć do pięknego nowego nieba i nowej ziemi, które Bóg przygotował dla tych oczekujących na Jego pojawienie się.